Na początku filmu obserwujemy dziewczynę. Późnym wieczorem Janet siedzi przed lustrem i dopieszcza swój wygląd. Zrobiwszy lekki makijaż, uważnie patrzy na swoje odbicie, a potem gwałtownie wychodzi. Nadchodzi poranek. Janet sprząta w swoim idealnym, eleganckim domu, po czym pije kawę i przygotowuje sobie śniadanie. Dzwonek do drzwi zastaje ją przy krojeniu pomidorów. Janet zdejmuje fartuch i idzie do przedpokoju. Nagle natyka się na Leo i spogląda na niego nieufnie. Mężczyzna oznajmia, że jest hydraulikiem, którego wezwano, by naprawił łazienkę. Janet wpatruje się w podsunięte dokumenty i rozpoznaje podpis swojego męża. Dziewczyna mimo wszystko nie zgadza się wpuścić Leo do domu, uznając za dziwne, że małżonek nie uprzedził jej o remoncie. Mężczyzna próbuje dodzwonić się do męża Janet, lecz słyszy tylko długie sygnały. Leo proponuje, by posiedzieć w samochodzie, dopóki mąż nie oddzwoni i nie potwierdzi prac. Jednak Janet ostatecznie nabiera do niego zaufania i wpuszcza go do środka. Prowadzi Leo do łazienki, a ten po drodze komentuje wystrój i nazywa wszystko dookoła fanaberiami bogaczy. Janet zostawia mężczyznę w łazience, a sama schodzi na dół. Po zrobieniu prania dziewczyna wraca do kuchni i kontynuuje przygotowywanie obiadu. Wkrótce Janet odkrywa, że z kranu nie leci woda. Wchodzi na piętro i widzi jeszcze jednego chłopaka o imieniu Sami. Ten jest zachwycony figurą Janet, jednak dziewczyna zbywa go gestem i pyta, kiedy będzie woda, bo musi gotować bolognese. Leo mówi, że do takiego dania woda nie jest potrzebna i proponuje, że pomoże jej w kuchni. Mężczyzna zachwyca się drogim i naprawdę świetnym mięsem. Janet opowiada, że kupiła je na targu, na który wpuszczają nawet klasę pracującą. To obraża Leo, lecz mężczyzna się powstrzymuje. Janet nalewa sobie napój, gdy on prosi, by poczęstowała także jego. Dziewczyna wyciąga czysty kieliszek i zauważa, że Leo ubrudził jej idealnie białe ręczniki. Janet w wyobraźni rozbija mu o głowę szklankę. Leo zabiera swój napój i wraca do łazienki. Dziewczyna znów słyszy pukanie do drzwi i widzi swoją przyjaciółkę Taszę. Kobieta proponuje wspólne ćwiczenia jogi, podczas których mówi, że Janet niepotrzebnie wpuściła do domu tak dziwną dwójkę. Dziewczyna prosi, by się nie martwić, bo jest przekonana, że potrafi sama się obronić. Wkrótce Janet zwierza się przyjaciółce, że wieczorem mąż prawie z nią nie rozmawiał. Rano Janet nie zastała mężczyzny, choć jego rzeczy, walizki i samochód zostały na miejscu. Dziewczynie nie daje też spokoju, że zaraz po tym pojawił się Leo. Mężczyzna, który niepostrzeżenie stał w kuchni, opowiada, że zlecenie na montaż wanny dostał prawie tydzień temu. Tasha wychodzi na zewnątrz, bo dzwoni do niej klient. Janet słyszy dziwne dźwięki i idzie na górę. Widzi, jak Leo gra na skrzypcach jej męża i w wyobraźni okrutnie się na nim mści. Potem Janet oznajmia, że zadzwoni na policję. Leo z przekąsem pyta, o czym niby chce zawiadomić, że w jej domu pracuje fachowiec od remontu. Janet waha się z odpowiedzią, a mężczyzna decyduje, że razem z Samim na chwilę wyjdą, by mogła się uspokoić.
Wraca więc do kuchni i wylewa do zlewu bolognese, które pomagał jej gotować Leo. Janet zostawia też mężowi wiadomość głosową z prośbą, by dał znać, czy wróci na kolację. Spoglądając przez okno, zauważa, jak Leo rozmawia z synem Taszy. Janet znów wyobraża sobie, że pozbywa się natrętnego mężczyzny na oczach dziecka. Dziewczyna zabiera chłopca i zamierza odprowadzić go do domu. Tymczasem Sami postanawia pomalować się kosmetykami Janet, a Leo krąży po domu, zaglądając do różnych pokoi. Dziewczyna rozmawia z Taszą, która uważa, że mąż jej przyjaciółki mógł specjalnie wynająć wrednych hydraulików, żeby ją podenerwować. Kobieta przypomina też, że Evan znęcał się nad byłą żoną, a potem porzucił ją dla Janet. Dziewczyna wyznaje, że chciałaby zostać pisarką, żeby opowiedzieć światu wiele rzeczy. Janet dzieli się również z przyjaciółką, że czuje prawdziwą wściekłość i ma ochotę sprawiać ludziom ból. Sami w tym czasie fantazjuje, że porozmawia z gospodynią i może zaprosi ją na randkę. Leo tymczasem wchodzi do gabinetu i przegląda różne dokumenty oraz przedmioty. Mężczyzna znajduje też mały portfel i wyjmuje z niego gotówkę. Janet rozmawia z przyjaciółką o tym, że boi się, iż mąż będzie chciał wziąć rozwód. Tasha proponuje, że w takim razie może zgłosić się do niej jako do prawniczki. W trakcie rozmowy kobiety rzucają specjalnymi nożami. Janet wraca do domu i widzi, jak Sami próbuje otworzyć garaż. Leo wyjaśnia, że muszą gdzieś zostawić wannę do następnego poranka. Janet obiecuje porozmawiać z sąsiadami i prosi, by zostawili wannę na podjeździe. Dziewczyna kategorycznie sprzeciwia się otwieraniu garażu. Janet wymaga, by w ciągu godziny mężczyźni połączyli wszystkie rury, włączyli wodę w domu, a potem się wynieśli. W blasku zachodzącego słońca stoi w kuchni i kroi sobie sałatkę. Janet podgłaśnia muzykę, żeby zagłuszyć hałas dochodzący z łazienki. Leo schodzi na dół i przeprasza, że przeszkadza gospodyni w zwykłym domowym rytmie. Mężczyzna opowiada też, że w tak niespokojnych czasach bardzo ważne jest chronić swoje domostwo. Leo wspomina historię, która wydarzyła się niedawno. Pewien mężczyzna włamał się do domu, związał całą rodzinę, obciął wszystkim włosy, wcisnął je do ust, a potem podciął im gardła. Ta opowieść bardzo podoba się Janet, w myślach całuje Leo, a następnie gryzie go zębami. Dziewczyna otrząsa się, gdy w kuchni pojawia się Sami. Chłopak informuje, że włączył wodę i zamierza razem z Leo odjechać. Zostawszy sama, Janet wyobraża sobie, że jest główną bohaterką filmu grozy. Nadchodzi poranek. Dziewczyna budzi się przez hałas i ze zdumieniem odkrywa w domu robotników. Leo wita ją i proponuje, by poczęstowała się omletem, który szybko przygotowali. Janet nie dowierza. Hydraulik obiecał przyjechać na dziesiątą, jednak mężczyzna zapewnia, że nikt tak nie mówił. Wraca do siebie i przegląda rachunki męża.
Janet wchodzi do łazienki i oznajmia, że Evan nie mógł opłacić remontu, ponieważ nie ma żadnych takich transakcji. Leo bierze gospodynię na bok i mówi, że mąż zapłacił gotówką, bo pierze przez jego firmę pieniądze. Mężczyznę bawi również, że Janet nie próbuje poszukać męża, tylko nieudolnie kłamie, że jest w delegacji. Leo nie wie, gdzie jest Iwan, może u kochanki albo na ważnej konferencji. Jednak ciekawi go, czy sama Janet zna miejsce pobytu męża. Zdezorientowana dziewczyna wraca do kuchni, słysząc, że na górze prace trwają. Wkrótce próbuje wyrzucić mężczyzn, lecz Leo zaczyna jej grozić. Mówi, że jedzie po narzędzia i żąda, by do jego powrotu Janet powiedziała, gdzie mąż trzyma wyprane pieniądze. W panice dziewczyna wypycha Leo za drzwi, po czym zamyka wszystkie wejścia i okna. Janet obserwuje, jak mężczyzna z samym wsiadają do auta, a następnie odjeżdżają. Zapada wieczór. Przygotowuje sobie kilka kanapek i nalewa szklankę coli. Zanosząc wszystko na tacy, Janet schodzi do garażu. Myjąc przed snem zęby, zauważa narzędzie zapomniane przez Leo. Leżąc w łóżku, zapisuje coś w dzienniku, kładąc narzędzie na stoliku nocnym. Nocą przez małe okienko do garażu wślizguje się Leo. Mężczyzna ogląda samochód, gdy nagle słyszy dziwny odgłos. Włącza światło i zauważa na krześle związanego męża, Jeanette. Zdejmuje Ewanowi taśmę z ust, lecz nie uwalnia go całkiem. Leo oznajmia, że chce dostać wszystkie pieniądze z dużej firmy Ewana w zamian za jego wolność. Mąż próbuje odwieść hydraulika i proponuje po prostu znacznie zwiększyć jego udział. Leo dalej się spiera, po czym Ewan głośno woła żonę. Janet wpada do piwnicy, atakuje hydraulika. Leo tylko się śmieje i już sam ściga słabą dziewczynę po kuchni. Janet udaje się chwycić nóż i na moment odeprzeć mężczyznę. Leo powala ją na podłogę i żąda, by powiedziała, gdzie są pieniądze. Dziewczynie znowu udaje się uciec i wbiec do swojego pokoju. Tam chwyta pogrzebacz, którym ogłusza wbiegającego Leo. Następnego dnia Janet dzwoni do przyjaciółki i prosi, by przyszła. Tasha jest zszokowana panującym bałaganem i pyta, dlaczego koleżanka zachowuje się tak dziwnie. Janet zamierza wynająć ją jako prawniczkę i prosi, by spojrzała na to, z czym będą miały do czynienia. Razem z Taszą schodzi do garażu. Zatrzymuje się na moment, prosi Taszę, by się nie bała i mówi, że nie miała wyboru. Kobieta wchodzi głębiej i widzi na krzesłach dwóch związanych mężczyzn. Łatwo rozpoznać Iwana, męża Janet oraz Leo. Po ocenie sytuacji Tasha proponuje, by wyjść na górę i coś wypić. Janet opowiada, że dowiedziała się, iż mąż zamierzał odejść do kochanki. Gdy Iwan był pod prysznicem, kilka razy uderzyła go w głowę, a potem zaciągnęła do garażu.
Tasha uważa, że nie należy potępiać przyjaciółki. Kobieta nawet daje jej zniżkę na swoje usługi i prosi tylko o sto tysięcy w gotówce. Janet otwiera specjalną skrytkę z pieniędzmi przy pomocy kuchenki mikrofalowej i rozlicza się z przyjaciółką. Syn Taszy informuje, że na zewnątrz stoi jakiś mężczyzna. Kobiety wychodzą z domu i widzą przy wannie Samiego. Tasha kłamie, że zrezygnowały z usług Leo i ten już odjechał. Sami mówi, że nie ma nikogo bliskiego, mieszka sam i poza Leo z nikim się nie spotyka, dlatego jest mu bardzo ciężko. Chłopak dzwoni do Leo, a przyjaciółki idą do garażu, by przynieść telefon, który rzekomo zostawił. Tasha mówi koleżance, że koniecznie muszą pozbyć się Samiego, bo to niepotrzebny świadek, który wszystko popsuje. Kobiety zakładają specjalne kombinezony i uzbrajają się w budowlane narzędzia. Tymczasem Sami słyszy w garażu dziwne odgłosy i próbuje zrozumieć, co je wydaje. Zerkając do pomieszczenia, słyszy, jak Tasha omawia sposób, w jaki najlepiej się go pozbyć. Gdy go zauważa, kobieta dogania chłopaka i dokonuje brutalnej rozprawy. Potem razem z przyjaciółką Tasha pozbywa się resztek w wannie. W przerwie zamawia nuggetsy dla syna i sałatkę dla Janete. Przyjaciółki wracają do piwnicy i zastanawiają się, kto będzie następny. Dziewczyna postanawia oszczędzić Iwana i zakończyć go w pierwszej kolejności. Przed tym Janet czyta mu swój pożegnalny list. Iwan nazywa żonę starą i stukniętą, czym wywołuje w niej agresję. Janet rani męża, a potem rozmawia z przyjaciółką. W tym czasie mężczyźni próbują uciec. Iwan traci życie, zaś Leo ucieka przez drzwi garażowe. Janet przejeżdża go swoim samochodem i dziękuje za nową wannę. Tasha zabiera jedzenie i idzie do syna, a Janet przytula to, co zostało z jej męża. W tym momencie film się kończy. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie lajka temu filmowi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.